Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest trzeci dzień moich pięknych i słonecznych, jakże widzicie, wakacji. Słuchajcie, dzisiaj, może już zauważyliście, wyruszyłem na poszukiwanie Pokemonów sam. Już znalazłem Weediego, ale poluję na coś większego. Także mam trochę dzisiaj do przejścia. Nie wiem ile. Na razie idę sam. Może później się dadzą namówić dziewczyny, żeby poszły też ze mną się przejść. Idę na razie tymi samymi szlakami co wczoraj. Wczoraj wieczorem też nic zbytnio nie znalazłem, a też miałem przechadzkę. Jajko się nie wykluło. Zostały mi trzy kilometry. Już nie dałem wczoraj rady tych trzech przejść. Także dzisiaj spróbuję trzy kilometry nabić. No i zobaczymy. A tak piszcie w komentarzach, jak wy spędzacie wakacje, co robicie aktualnie, gdzie jesteście, z kim spędzacie. Może z rodziną, może z drugą połówką. Zależy jak chcecie. Napiszcie, a ja z miłą chęcią przeczytam. Jak każde wasze komentarze. Choć ich jest bardzo, bardzo mało. Może się nie chce wam pisać. Może nie macie co powiedzieć. Nawet wystarczą buźki. Uśmiechnięte, smutne, to wtedy będę wiedział, że coś źle robię. Albo coś dobrze robię. No. Nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć. Trochę krótki ten vlog. Ale na razie tyle mogę wam powiedzieć. Jak coś będę później robić, to jeszcze wam coś nagram. Także nie żegnam się. Tylko powiem skromne, acz wystarczające w tej chwili. Do zobaczenia. Trzymajcie się. No, witam was po krótkiej przerwie. Mamy godzinę szesnastą, czekajcie, dwadzieścia pięć. Idziemy teraz na nad jeziorko. Nie wiem, czy popluskać się. Może moją kuzynkę wrzucimy? Tak, możecie się spo-, spodziewać tego, że się uśmiechnąłem tak szeroko i szczerze, gdyż się odwróciła i mnie wzrokiem zmierzyła. No. I zabić mnie chciała. No. Ale jak można zabić takiego miłego, kochającego i uroczego youtubera jak ja?
No. <laughs> Ale dość pierdu pierdu. Po drodze mam nadzieję złapać jakieś pokemonki. Podczas poprzedniego spacerku, który był o dwunastej, chyba dwunastej, złapałem jednego szczura i trzy robaki. Ale robaki Pokemony. Także powoli leveluję. No, mhm, ale śmieszne. No. Także na razie się z wami żegnam i pogadamy i odezwę się, jak już będę nad jeziorkiem. Także do zobaczenia. Do zobaczenia za chwilę. Witam was wszystkich ponownie. Żeby było lepsze światło. Dobra, tu może być. Jak widzicie, jestem nad wodą. Mamy piękny widok za moimi plecami. Niestety trochę teraz mnie przyciemniło, ale teraz jest ok. Będę powoli się poruszać do tyłu, żeby, żebym gdzieś do wody nie wleciał. Także no, widzicie, pogoda jest dalej piękna, trochę jest pochmurno, ale nie jest zbyt zimno. No i tak widzicie, mija trzeci dzień. Nie wiem, co jeszcze będziemy później robić. Dzisiaj mamy plany na jakąś smaczną kolację. Dzisiaj, dzisiaj na ten, dzisiaj na rowerki nie idziemy. Ja już nie mam ochoty, nogi mnie bolą. Także dzisiaj sobie daruję. A po drugie też jestem niewyspanym, bo późno poszedłem spać. Wszystko przez dziewczyny. No, także co tu jeszcze powiedzieć? No chyba nic. Jeszcze się tak odwrócę, żebyście widzieli to piękne jezioro ze wszystkich stron. Zresztą wczoraj mnie na nim widzieliście, także do zobaczyska. Trzymajcie się. Odezwę się do was później. Na razie. Witam was bardzo serdecznie z powrotem. Właśnie skwar jest jak nie wiem co. Schodzimy z plaży. Idziemy się przejść na jakieś lody, na jakiegoś szejka. Patrzę, czy z nikogo za mną nie ma. Jakby słońce? Nie, tak nie. O, tak będzie najlepiej. Który profil lepszy, prawy, lewy czy prawy? Nie wiem. Chyba zostaniemy przy lewym.
Czekamy na resztę frajnem. Nie wiem, kiedy przyjdą. O, widzę coś jakieś... Jakieś... Nie wiem, czy widzicie ich. Tu za mną jest część dwóch. O, a reszta frajny jest gdzieś tam. Tam przy tych, przy tych drabinkach. Dobra, odwrócę się tak, żeby było mnie lepiej widać. No. No, także ostatni chyba przystanek, który będziemy robić, to będą właśnie lody. Wrócimy do domu. O, idą już. Gdzieś tam. O, są za nami. O.
Tu, chodź tu.
<laughs>
Tu tędy.
Mamy małego podopiecznego na tym. No, to także idziemy na lody. Zejdziemy stąd. Przez jakiś lasek przejdziemy. Nie wiem, Darek, gdzie idziemy? Tu drogą, czy... Aha, okej. Dobra.
Do hotelu.
Mhm.
Gdzie ty, gdzie ty idziesz, Klaudia? Ty gdzie idziesz?
O.
A czemu Sandra stąd idzie?
Odwieź mój rower.
Serio? No. Ty, ty, ty do domu idziesz?
No.
A ty?
Musimy poczekać za resztą. Dobra. Zanim w tym czasie, co będziemy czekać za resztą, to jeszcze coś opowiem. Miejsce jest naprawdę tutaj super. Z miłą chęcią... Kurde, nie widać mnie. O, tak będzie lepiej. Z miłą chęcią za rok tu przyjadę, o ile mi pozwolą. Jutro wyruszę w dalszą część. I jutro postaram się też wam coś nagrać z tego. Z drogi nie będę nagrywać, bo mój uchwyt do samochodowy jest nie do użytków, do nagrań.
Zobacz, jakie Porsche stoi.
Mamy teraz czas teraz oglądania auta. A Cayenne. No, widzę, widzę. Dobra. Także my lecimy na lody, na coś chłodnego, w ten upał. I do zobaczenia jutro o tej samej porze. Być może też wcześniej. Wcześniej na pewno coś nagram. Jeszcze z tego miejsca, z Wągrowca. Ale jutro się postaram post- też nagrać coś z popołudnia, jak będziemy w Redgoszczy. Także trzymajcie się, pamiętajcie, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie mój fanpage i do zobaczenia. Dzięki za obejrzenie. Na razie. Cześć.